Edwards.
Ser?
Townsend. Chodź no, przegapi zabawę. Okej, Jimmy! Ognia! Przeglądałem twoje papiery.
Bez obaw, spełnię swój obowiązek wobec ojczyzny.
Słuchaj, jazda w przód, jazda w tył. Tylko tego od ciebie wymagam. Zabierz parę i poznaj dużą B S. Kobietę twoich snów. Znalazłem nam nowego kierowcę.
Szlak! Hej, hola, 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 nie, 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 bez przekleństw. Ona bardzo tego nie lubi. Finch.
Edwards.
Nie robiłeś tego.
Niby czego nie robiłem?
Nie wtrącaj się, McManus. Nie przejmuj się. Ona nie da ci zginąć, he?
Dobra, chłopcy. Przed nami bitwa. Są rozkazy. Mamy przełamać niemieckie linie, niszcząc pozycję artylerii. Przy okazji. Finch?
Tak jest.
Nasz kolejny cel to francuskie miasto Cambrai, gdzie mają pod dostatkiem wina, kobiet i śpiewu. Czyli się zabawicie.
Melduję gotowość!
Jest. Ty potrafisz tym jeździć czy nie?
Spokój, McManus. I pamiętajcie, róbcie swoje, dbajcie o siebie, a duża bez zadba o was.
Niech Bóg się nad nami zlituje.
Przejdziemy przez to razem, co Edwards?
Jasne.
Kierowca, cała naprzód!
Ten przeklęty ptak nie je.
Pierzy się, McManus! Ptaki się pierzą!
Powyrywam mu wszystkie pióra z
Spokojnie! Ten gołąb może ci ocalić życie. To nasz jedyny środek łączności.
Jak się trzymasz, Edwards?
Dobrze! Zaczynam łapać, o co w tym chodzi.
Kim byłeś w cywilu?
Byłem szoferem.
Stać! Zatrzymać się! Piechota pójdzie na pierwszy gwizdek, my za nią.
Matko Boska, widzieliście kiedy coś takiego?
Niestety, tak.
Słuchajcie, mamy zniszczyć działa obok wiatraka. Zróbcie naszym trochę miejsca! To nasz sygnał! Cała naprzód! Widzisz ten czołg, Edwards? Żebyśmy nie utknęli w błocku, tak jak on!
Dopadli jednego z naszych!
Patrz przed siebie! Jedź!
Silnik w porządku, możemy jechać!
Mamy tu niezłe przedstawienie, Finch! Trafili w pancerz! P K M zatrzymały naszych chłopaków!
Tu się zatrzymamy i zlikwidujemy niemieckie działa.
No dalej! Fryce się łatwo nie poddadzą! Jest!
Fryce się wycofują!
Tak jest! Nie przerywać ognia! Nie zostawimy naszych ludzi, zawracaj!
Woo! Jesteśmy nie do pobicia!
Dobra robota! Teraz opanujemy następną linię okopu.
Szkopy się nie patyczkują! Załatwcie obsługę działa!
Jeden karabin mniej!
Pozbądźmy się tego K M u!
Takie trafienia bez przetrzyma!
Zwolniliśmy! Finch, co się dzieje?
Silnik w porządku, to wina błota!
Jedno działo mniej, chłopaki!
Dobrze jest, dajemy im popalić!
Stop! Czyścimy teren, żeby nasi mieli czas się przemieścić.
Ogień w to działa!
Zde!
Dobra robota, ale pamiętajcie, dzień jeszcze młody. Kierujemy się w stronę ruin. Utorujemy drogę piechocie.
Działo zniszczone!
Było działo, nie ma działa!
Potrzebujemy napraw!
Trafienie!
Poszli do piachu!
No już! Piechota nie przebije się sama do ruin!
Szturmpanzer zbliża się!
Okręt lądowy! Zrobi z nas miazgę! Edwards! Podjedź do niego, strzelcy! Celujcie w słabe punkty! Utrzymajcie tę pozycję! Zlikwidujcie resztę stopu!
Jest cała!
Dorwaliśmy ich! Zadarli z niewłaściwą załogą!
Opanowaliśmy teren!
Brawo, chłopaki! Ruszamy dalej!
Artyleria się odezwała! Ostrzał, uwaga!
Nie ma mocy! Dalej nie pojedziemy!
Finch! Musisz się temu przyjrzeć!
Uważaj na siebie, Finch!
Edwards! Idź, weź mu pomóż!
Edwards! Okej?
Siebie.
Na pewno! Finch!
Nic nie żyje!